Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Niezależnie od tego, czy budujesz własny system, czy kupujesz zamiennik, jego instalacja ma wiele zalet. Poniżej przedstawiamy niektóre z nich. Zwiększenie przepustnicy. Kiedy zatrzymujesz się na światłach, znaku stopu lub podjeżdżasz pod górę, potrzebujesz więcej mocy, aby ruszyć do przodu. Dzięki systemowi magazynowania powietrza samochód wysyła ciepłe powietrze do komory spalania. Powoduje to, że czas reakcji pojazdu jest wolniejszy niż mógłby być. Jednak w przypadku układów dolotowych zimnego powietrza istnieje możliwość wykorzystania większej ilości powietrza do spalania, dzięki czemu można potencjalnie osiągnąć pożądaną moc szybciej niż w przypadku układu standardowego. Większa moc. Chłodniejsze powietrze bardziej sprzyja spalaniu paliwa, ponieważ zawiera więcej tlenu. Świeższe powietrze umożliwia bardziej równomierny proces spalania, co z kolei zwiększa moc. Moc wzrasta bowiem o około jeden procent na każde dziesięć stopni chłodniejszego powietrza. Jednak przy standardowym układzie w samochodzie spalane jest gorące powietrze. Tak więc po dodaniu układu dolotowego chłodnego powietrza okaże się, że samochód ma więcej mocy po naciśnięciu pedału. To tylko jedna z wielu korzyści, jakie przyniesie instalacja nieoryginalnego systemu. Większy przebieg na gazie. Ciepłe powietrze jest mniej gęste niż chłodne, co oznacza, że stosunek paliwa do powietrza nie jest tak dobry, jak mógłby być, gdybyś miał układ dolotowy zimnego powietrza. Po dodaniu jednego z tych systemów uzyskuje się lepszy stosunek gazu do paliwa w przewodzie paliwowym. Oznacza to zwiększenie przebiegu, ponieważ mieszanka jest spalana bardziej efektywnie. A lepsze przebiegi oznaczają mniejsze wydatki na paliwo, mniejsze wydatki na filtry. Filtr w układzie dolotowym zimnego powietrza można łatwo wyjąć i wyczyścić. Wystarczy wyjąć filtr, umyć go w łagodnej wodzie z mydłem i wypłukać w zimnej wodzie. Pamiętaj, aby przeczytać instrukcję obsługi, jak ponownie naoliwić filtr. Czyszczenie własnego filtra pozwoli zaoszczędzić pieniądze, ponieważ stary pojazd wymaga wymiany filtra co piętnaście tysięcy mil. Uzyskaj lepszą ogólną wydajność samochodu. Układ wlotu powietrza powoduje cyrkulację gorącego powietrza w całym silniku. Może to powodować wysychanie i pękanie gumowych węży. Istnieje wiele innych elementów, które mogą zostać uszkodzone przez gorące powietrze. Układ dolotowy zimnego powietrza zapewnia zimne powietrze, które chłodzi wewnętrzne elementy silnika, zamiast je podgrzewać. Komponenty wewnętrzne będą poddawane mniejszym obciążeniom i będą działać nieco dłużej. Łatwy proces instalacji. Dodanie układu dolotowego zimnego powietrza wymaga tylko kilku kroków, jeśli wiesz, co robisz. Przygotuj się do instalacji, zdemontuj układ wlotu powietrza i zainstaluj nowy układ zimnego powietrza, wykonując czynności ręczne lub samodzielnie.